Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w głównym dniu Kongresu Polska Wielki Projekt, trzeciej edycji tego kongresu. Za nami już wydarzenia w Poznaniu, w Krakowie, również w Warszawie. Zapraszam serdecznie na stronę w w w kropka polska wielki projekt kropka p l. Tam można poczytać o tym, co już się działo, przede wszystkim obejrzeć dotychczasowe dyskusje. Wszystkie są w zapisach wideo dostępne na stronach kongresu, na YouTube, na kilku portalach, które współpracują z organizatorami kongresu. Witam również bardzo serdecznie widzów w internecie, ponieważ jesteśmy na żywo obecni również w wielu miejscach, między innymi właśnie na oficjalnej stronie kongresu polska wielki projekt kropka p l. Dziś czeka nas kilka szalenie interesujących paneli dyskusyjnych. Już od pierwszego mamy fascynujących gości, którzy porwą nas swoimi wykładami, a później, jak sądzę, burzliwą dyskusją. Mam nadzieję, że czasu nam wystarczy na dyskusję, że goście będą zdyscyplinowani, będziemy się trzymać czasu. Przypominam, mamy po piętnaście minut na występy, a później będziemy, mam nadzieję, mieli jeszcze kilka minut, żeby porozmawiać. Przedstawiam gości pierwszego panelu, który jest zatytułowany Dokąd Polska zmierzać powinna. Pani Anna Streżyńska, witamy bardzo serdecznie. Prawniczka, urzędnik państwowy, prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej przez sześć lat, wcześniej w Urzędzie Ochrony Konkurencji i Konsumentów, doradca trzech kolejnych ministrów łączności w rządzie Jerzego Buzka, a od dwutysięcznego roku również dyrektor departamentu, w tym w rządzie pana premiera Buzka. W dwa tysiące czwartym roku założycielka Centrum Studiów Regulacyjnych, w dwa tysiące ósmym uhonorowana nagrodą imienia Andrzeja Bączkowskiego za walkę z monopolem telekomunikacji polskiej. W dwa tysiące dziesiątym roku odznaczona odznaką honorową Benemerito. Witamy bardzo serdecznie. Pan profesor Piotr Gliński, socjolog z Polskiej Akademii Nauk, kierownik Katedry Socjologii Struktur Społecznych Uniwersytetu w Białymstoku, przewodniczący Polskiego Towarzystwa Socjologicznego, specjalizujący się w problematyce społeczeństwa obywatelskiego, sektora organizacji pozarządowych, ruchów społecznych, społecznych aspektów ochrony środowiska i socjologii kultury. Witamy pana profesora. W pierwszym panelu, w pierwszym panelu również doktor habilitowany Krzysztof Szczerski, wykładowca Uniwersytetu Jagiellońskiego, poseł na Sejm z klubu Prawa i Sprawiedliwości, były wiceminister spraw zagranicznych i wiceminister w Urzędzie Komitetu Integracji Europejskiej. Witamy, panie profesorze.
Podwójne oklaski zapewne również dla pana profesora Ryszarda Bugaja, ekonomisty, działacza opozycji demokratycznej w P R L, doradcy prezesa Narodowego Banku Polskiego Sławomira Skrzypka i prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Obecnie pan profesor zajmuje się problemami transformacji ustrojowej w polskiej gospodarce oraz problemami makroekonomicznymi i finansami publicznymi w Polsce. No i były założyciel i przewodniczący Unii Pracy. I jest z nami również pan profesor Jacek Czaputowicz z Instytutu Europeistyki Uniwersytetu Warszawskiego. W tym instytucie kierownik Zakładu Metodologii Badań Europejskich, współpracownik K O R, jeden z liderów N Z S oraz Ruchu Wolność i Pokój, również członek Komitetu Obywatelskiego przy przewodniczącym N S Z Z Solidarność, przez osiem lat zastępca szefa służby cywilnej, przez sześć lat zastępca przewodniczącego Rady Administracyjnej Europejskiego Instytutu Administracji Publicznej w Maastricht, również członek Rady Służby Publicznej przy prezesie Rady Ministrów, przez cztery lata dyrektor Krajowej Szkoły Administracji Publicznej, członek Stowarzyszenia Wolnego Słowa. Witamy, panie profesorze. I rozpoczynamy pierwszy panel. Przypominam, dokąd Polska zmierzać powinna. Każdy z prelegentów przez piętnaście minut teraz będzie z nami i rozpoczniemy od pana profesora Piotra Glińskiego. Oddaję głos, panie profesorze.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję także za zaproszenie na ten bardzo ważny kongres. I przejdę od razu do meritum, ponieważ problematyka jest bardzo złożona i te piętnaście minut może być mało, ale postaram się zmieścić oczywiście. Odpowiadając precyzyjnie na pytanie tytułowe naszego panelu, na, o, na, odpowiadając na pytanie o ten model docelowy, ten stan idealny, do którego Polska zmierzać powinna, określiłbym ten cel jako suwerenną wspólnotę polityczną o charakterze partycypacyjnym, która jest wspólnotą o charakterze także obywatelskim, z dobrze funkcjonującymi instytucjami demokratycznymi, bezpieczną w szerokim sensie tego słowa, sprawiedliwą, a więc zarówno w wymiarze społecznym, jak i przestrzennym, z nowoczesną gospodarką, sprawnymi, ograniczonymi, ale odpowiedzialnymi instytucjami państwowymi, wysoką jakością instytucji publicznych i dobrze rozwiniętym społeczeństwem obywatelskim, a więc y, taką wspólnotą o wysokim poziomie kultury odpowiedzialności i zaufania.
Oczywiście to jest model idealny, model, który w zasadzie narzuca się pewnie każdemu racjonalnie myślącemu o życiu społecznym obywatelowi, ale ja dodałbym także, że tak właśnie wyobrażałbym sobie czwartą Rzeczpospolitą Polską. Jak łatwo zauważyć, nie mówiłem tutaj nic o kontekście międzynarodowym, o relacji na przykład z Unią Europejską, ponieważ uważam, że te relacje po prostu powinny być podporządkowane tej wizji, którą przedstawiłem. I one powinny wynikać z faktu, czy do takiej wspólnoty dążymy, czy też nie. Relacje z Unią Europejską są oczywiście bardzo ważne, ale powinny być podporządkowane jednoznacznie interesowi naszej wspólnoty politycznej. Po drugie, chciałem powiedzieć, że aby osiągnąć powyższy cel, który, jak nie trudno zauważyć, jest w znacznym stopniu zaprzeczeniem stanu obecnego, musimy dokonać prawdziwej i głębokiej, wielowymiarowej zmiany społecznej. Aby takiej zmiany dokonać z kolei, z uwagi na bardzo złożony charakter współczesnej rzeczywistości społecznej, określanej często mianem, mianem sieciowym, sieciowej rzeczywistości, konieczne jest zastosowanie takiej strategii wielu jednoczesnych, mniejszych zmian i reform we wszystkich prawie newralgicznych miejscach systemu. To musi być zmiana systemowa. Tutaj zmiany jakieś takie jednostkowe, niewielkie, powierzchowne do niczego nie doprowadzą. I odpowiadając w miarę precyzyjnie na pytanie o charakter tych zmian, wymieniłbym przede wszystkim osiem podstawowych zadań, jakie należy zrealizować. Oczywiście tych zadań można by pewnie wymienić więcej. Mam nadzieję, że w toku naszej dyskusji będziemy o nich jeszcze mówili w szerszym. Natomiast ja skoncentruję się tylko na wymienieniu ośmiu podstawowych wymiarów. I po pierwsze, i to może dla niektórych być nieco zaskakujące, ale najważniejsza wydaje mi się w tej chwili kwestia tożsamości. Kwestia wspólnego dla Polaków kanonu wartości, którego nie ustaliliśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i który stał się przedmiotem bardzo starannego zagospodarowywania, w sensie negatywnym zagospodarowywania, przez różnego typu środowiska, głównie te, które funkcjonowały wokół porozumienia z osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Celem tych zabiegów było rozbicie tożsamości tradycyjnych i oczywistościowo polskich, jakkolwiek byśmy tą polskość rozumieli, i zastąpienie jej jakąś dziwną propozycją tożsamościowo-aksjologiczną, która ma charakter takiego patchworku, nieokreśloności, relatywizmu, nihilizmu, pseudoliberalizmu, lewactwa, takiego, przepraszam za to określenie, aksjologicznego skundlenia. Mamy więc według tego planu mieć Polskę, mieć społeczeństwo w zasadzie bez tożsamości, bez projektu, ponieważ tym środowiskom, o którym mówię i które w Polsce mają dość silną pozycję w wielu instytucjach i na wielu wymiarach, w zasadzie nie udało się zaproponować żadnego sensownego, spójnego projektu zastępczego, a więc rozbito coś, czy próbuje się rozbić coś, co wydaje się podstawą funkcjonowania wspólnoty, a nie proponuje się nic w zamian. No a sytuacja jest taka, że nowoczesne społeczeństwo bez tożsamości funkcjonować nie może. I myśląc o programie dla Polski, o tym kim czy czym ma być owa Polska, musimy zacząć od pytania o tożsamość. Musimy wrócić do tego pytania, które nie zostało postawione, a w każdym razie odpowiedzi na nie nie znaleźliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Warunkiem wstępnym stworzenia dobrej Polski jest więc wydebatowanie w procesie demokratycznej debaty pewnego kanonu naszych podstawowych wartości, wokół których mamy budować naszą wspólnotę. I ku temu przede wszystkim Polska powinna w tej chwili zmierzać. To jest zadanie bardzo trudne, zwłaszcza w, no, w kontekście obecnych podziałów politycznych i światopoglądowych, ale możliwe. Możliwe i konieczne, ponieważ we współcześnie nie funkcjonują debaty, nie funkcjonują y, wspólnoty, które nie potrafią budować, zbudować podstawowych przynajmniej więzi, y, które ludzi łączą. W czasie, gdy mówimy o indywidualizmie, gdy mówimy o społeczeństwie jednostek, mimo wszystko wspólnoty polityczne są silne wtedy, kiedy potrafią te więzi w oparciu o wartości budować. I to jest dla nas zadanie i to jest podstawowe zadanie, jakie powinniśmy w Polsce zrealizować. I to zadanie powinno przebiegać także poprzez taki proces symbolicznego jednoczenia się Polaków, Takim aktem symbolicznym czy założycielskim, ja o tym mówię od wielu miesięcy, w trakcie swojej publicznej misji także powinien być moim zdaniem pomnik światła ofiar katastrofy smoleńskiej jako symbol pewnego zjednoczenia i naszej tożsamości, a drugim, i to o tym mówią środowiska, z którym, z którymi jestem od wielu lat związany w ten czy w inny sposób, drugim powinno być jednak i wciąż rozliczenie P R L-u. Przypominam, że rozliczenie P R L-u to był także jeden z trzech podstawowych postulatów polskiej Solidarności. W programie Samorządnej Rzeczpospolitej możemy oprócz samorządu pracowniczego i społeczeństwa samoorganizującego się znaleźć także ten trzeci postulat, rozliczenie P R L-u, ponieważ to jest podstawa zbudowania wspólnoty wartości. I w związku z tym jako jeden z podstawowych nośników widziałbym kwestię kultury. W programie każdego polskiego rządu, który chciałby integrować wspólnotę i prowadzić Polskę dotąd, do, do <clears throat> tego miejsca, gdzie ona iść powinna, nawiązując do tytułu naszego panelu, sprawy kultury powinny być pierwszorzędne. Tak to też było przedstawione w prezentacji tego rządu technicznego, który ja miałem zaszczyt z, tu, z kilkoma obecnymi osobami współorganizować. Dzisiaj także mamy takie symboliczne nawiązanie do kultury. Przed naszym panelem otwarta została wystawa pana Jerzego Kaliny, laureata nagrody prezydenta, imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To jest piękna instalacja, która mówi o naszej tożsamości właśnie, o tej wspólnocie wartości, która jest podstawą wszelkiego rozwoju państwowego. Po drugie, zostało mi jeszcze pięć minut na przedstawienie siedem, siedmiu wymiarów, no ale postaram się to skrótowo przedstawić. Po drugie, Polska musi być krajem, w którym istnieje komunikacja społeczna. Komunikacja społeczna zarówno pomiędzy władzą i społeczeństwem, jak i wewnątrz społeczeństwa. W Polsce takiej komunikacji nie ma. Tę komunikację zastępuje propaganda, przemoc symboliczna, manipulacja, no, takie zanurzenie w obłudzie i swego, swego rodzaju komunikacyjnym oszustwie. Propaganda, manipulacja, oszustwo rujnują wspólnotę polityczną. Jeżeli mówimy o Polsce, którą chcielibyśmy zbudować, to musi być to Polska oparta o często twardy, ale dialog wewnętrzny i dialog pomiędzy elitami i masami. A dialog opierający się o podstawowe wartości moralne i wartości narodowe. Naród traktuje w sensie kulturowym i obywatelskim, nowoczesnym, Bo to jest podstawa wszelkiego rozwoju społecznego. Po trzecie, Polska musi stać się realną demokracją partycypacyjną. I tu chciałem powiedzieć, że trzy podstawowe wymiary takiej demokracji w Polsce są w powijakach, są niedojrzałe. Mamy z tym olbrzymi kłopot i to po prostu trzeba zmienić. Mam na myśli debatę publiczną i oczywiście mam na myśli kwestię mediów, gdzie nie ma pluralizmu, gdzie nie ma weryfikacji także funkcjonowania tych bardzo istotnych we współczesnych demokracjach instytucji, gdzie mamy w zasadzie mediokrację, jak Państwo wiecie, a nie demokrację. Po drugie, w Polsce jest bardzo słabo rozwinięte społeczeństwo obywatelskie, a w związku z tym nie jest ono partnerem, który może kontrolować i równoważyć innych partnerów czy inne sektory, tak jak sektor biznesu czy polityczny. Po trzecie, nie ma w Polsce zagwarantowanych praw opozycji. Widziałem tutaj posła Ujazdowskiego, który kojarzy się z tym pakietem demokratycznym, pakietem, który został złożony w polskim Sejmie w celu no, ucywilizowania praw opozycji politycznej, ponieważ polski system demokratyczny takich praw cywilizowanych opozycji nie przyznaje. Po czwarte, w Polsce musi istnieć sprawne państwo wraz z tak zwanym pakietem obywatelskim. Ja o tym dużo mówiłem w trakcie swojej misji kandydata na premiera rządu technicznego, więc teraz tylko skrótowo. Sprawne państwo to takie, w którym politycy nie tylko umieją rządzić, ale mogą rządzić, a więc mają wpływ na na przykład obezwładnienie czy neutralizację różnych grup interesu, o czym jeszcze będę chwilę mówił, a także politycy chcą rządzić. Wiele wskazuje na to, że obecni politycy rządzić raczej nie chcą, bo to im przynosi zbyt wiele ryzyka, a zbyt mało z ich punktu widzenia korzyści. To musi być także rządzenie oparte o wiedzę. W Polsce nie ma systemu y, takiego eksperckiego y, podbudowy y, polityki i rządzenia. To musi być także, to muszą być także sprawne instytucje, odpowiednie proporcje funkcji państwowych, przejrzysty i autorski proces stanowienia prawa, odpowiedzialność właśnie indywidualna i autorska zarówno za prawo, jak i za rządzenie, za decyzje polityczne. To powinno być także państwo oparte na apolitycznej służbie cywilnej i wreszcie cały szereg funkcji państwowych powinien być realizowany równolegle przez obywateli zorganizowanych w instytucjach obywatelskich, tak żeby oba te podmioty mogły się wzajemnie kontrolować dla dobra wspólnoty politycznej. Oprócz tego oczywiście konieczna jest reforma poszczególnych specjalistycznych branż i polityk, zarówno w zakresie służby systemu zdrowia, sądownictwa, Polityki prorodzinnej na przykład i tak dalej, i tak dalej. W to nie będę wchodził. Piątym,
Musimy kończyć, panie profesorze.
piątym wymogiem, mam jeszcze minutę, piątym wymogiem jest kwestia, o której wspominałem, a mianowicie neutralizacji czy eliminacji różnego typu antyrozwojowych grup interesów, posługując się określeniem Andrzeja Zybertowicza. Moje doświadczenia zarówno jako badacza, korzystającego głównie z analiz moich kolegów socjologów Zybertowicza, Staniszkis czy Kai Gadowskiej, jak i no, praktyka w polityce przez pięć miesięcy potwierdzają, że istnienie antyrozwojowych grup interesów to jest główny problem współczesnej Polski. Jakikolwiek temat, jakąkolwiek branżę analizujemy, wszyscy eksperci mówią tak, ale ci i ci, takie i takie grupy uniemożliwiają realizację racjonalnych celów i zadań. Po szóste, i to jest szalenie istotna rzecz, potrzebna jest w Polsce istotna i ważna reforma edukacji. Pan profesor Waśko, który współpracował w naszej grupie ekspertów, bardzo pięknie przedstawił to w jednym z naszych spotkań, na jednym z naszych spotkań programowych, więc nie będę tego pogłębiał. Chodzi o to, że polska szkoła musi być zreformowana dogłębnie. Ona musi proponować nowoczesną wiedzę i umiejętności, ale musi także wychowywać i to musimy sobie jasno, jasno powiedzieć, jeżeli uda nam się ustalić ten kanon wartości wspólnych, to ta szkoła ma wychowywać do tych wartości. To jest proste. To jest proste, tyle tylko, że trzeba by zneutralizować tych, którym z tym jest nie po drodze. Potrzebny jest także rozwój edukacji prawnej, obywatelskiej, nowoczesnej edukacji ekonomicznej i zawodowej w polskiej szkole. O reszcie reform nie będę wspominał, bo czasu nie ma. Jeszcze tylko trzy zdania, panie przewodniczący. A mianowicie po siódme chodzi o nowoczesną gospodarkę, która to gospodarka będzie realizowała polski interes gospodarczy. A więc musimy mieć politykę gospodarczą, która na przykład będzie koncentrowała się wokół wsparcia dla polskiej marki od nauki poprzez polskie technologie na końcowych produktach. Musimy mieć zupełnie inne podejście do innowacyjności. Tu na kongresie był świetny panel poświęcony industrializacji, gdzie przedsiębiorcy występowali. Ich pierwszym pytaniem o relacje z państwem było takie: niech się państwo do nas nie wtrąca. Ale zaraz później, po tym takim no dość często spotykanym spotykanej reakcji przedsiębiorców, zaraz później dodawali, no tak, ale polityka gospodarcza by się przydała, bo my potrzebujemy gwarancji eksportowych, obrony przed konkurencją zagraniczną, gdzie polski, polskie państwo nie broni polskich przedsiębiorców, a francuskie czy niemieckie broni. My potrzebujemy środków na badania i rozwój dla nas, a nie dla nauki, gdzie te pieniądze przepadają, a w każdym razie te proporcje powinny być zmienione i tak dalej.
I cały szereg innych konkretnych pomysłów do realizacji było zgłaszanych. Po ósme, potrzebna jest solidarność społeczna i w związku z tym nie będę tego rozwijał, choć jest to problem szalenie istotny. Zarówno państwo, jak i instytucje obywatelskie, o których mówiłem, muszą podjąć to wyzwanie. My nie możemy się rozwijać bez tego aspektu solidarności. A po dziewiąte w takim razie powinny być także realizowane reformy we wszystkich innych dziedzinach, których nie wymieniłem. System zdrowia, nauka, bezpieczeństwo, cyfryzacja i tak dalej. Mam nadzieję, że moje koleżanki i koledzy dopełnią tej listy w sposób merytoryczny i pogłębiony. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panu profesorowi Piotrowi Glińskiemu, również za konsekwencję czasową. Ja dziękuję za ten tytuł. Po raz pierwszy w życiu zostałem przewodniczącym.
Naszego zebrania.